No hejka wszystkim, słuchajcie, pamiętacie dwa filmiki wstecz, kiedy wam pokazywałem, jak zrobić dobrą golonkę? Słuchajcie, z tej golonki został mi wywar, a dzisiaj na tym wywarze zrobimy zajebistą zupę. Zobaczcie, wywar spod golonki jest taki zawiesisty, prawie jak galaretka, ponieważ został wystudzony w lodówce. Podłączymy i zagotujemy. Na patelni obok podsmażymy sobie kilka kawałeczków boczku w takich dość dużych kawałeczkach. Mogą być również żeberka. A do garnka z wywarem wrzucimy sobie dwa kawałeczki selera, jedna pietruszka pokrojona w kostkę, dwie marchewki pokrojone w talarki, odrobinę pora, dwa ząbki czosnku. Dusz troszeczkę nam się wieprzowina poddusiła. Teraz możemy sobie dorzucić odrobinę wołowiny. Teraz do gotującego wywaru możemy sobie dorzucić dużą garść kapusty kiszonej. Teraz do mięsa szczypta tymianku, pół cebuli pokrojonej w kostkę. Może być nawet cała. Teraz tak podsmażone mięso z cebulką przerzucamy do garnka. Teraz, gdy już mięsko się pogotowało i jest miękkie, wrzucamy pieczarki. Pieczarki małe, pokrojone na cztery. A na sam koniec wrzucamy ziemniaczki. Ziemniaczki pokrojone w grubą kostkę. Sprawdziłem, ziemniaczki są już miękkie. Teraz możemy wyłożyć na talerz czy do miseczki. No i w ten oto sposób zupę litewską na wywarze spod golonki mamy gotową. Zupa jest treściwa i bardzo smaczna. Polecam. No i tradycyjnie, kochani, dla zasięgu sub, like, dzięki i do następnego. Hej!